Widzowie, witam was w kolejnym filmie na tym kanale i witam was, Rainbow Friends. Ta, to ta gra, która stała się popularna i ja się trochę spóźniłem. Jednak pomyślałem, że sobie w nią zagramy, nie grałem jeszcze w nią. Yy, no co, yy, <laughs> więc pamiętajcie o łapeczce do góry oraz subskrypcji, a my się już widzimy w rundzie. Wybierasz się na wycieczkę. Kropka, kropka, kropka. Okej, i co dalej? Halo? E, o, teraz nasz fragment games, kropka. Ładowania.
Five minutes later.
O, patrzcie widzowie, to, jest, to jestem ja. E, dzi dziwny świat, jej, idziemy do dziwnego świata. E, czy my właśnie pojedziemy w, w złą stronę?
Nie, Boże, proszę, nie! Nie! Nie!
E, nie wchodź tutaj, e, ale my tutaj wjeżdżamy. Co może się złego stać w końcu, nie? Aha. Wszyscy się rozbili. Porywa jakiegoś gościa. Y Czemu wszyscy nagle są tutaj? Welcome. I need... Potrzebuję twojej pomocy. Witaj, potrzebuję twojej pomocy. Okej, i o co chodzi? Zniknęły! Moje bloki się przewróciły. Wszystko, co musisz zrobić, to je znaleźć i odłożyć z powrotem. Powodzenia. Aha, ktoś cię porywa i mówi e, ogólnie zgubiłem swoje bloki, możesz mi pomóc? Ogólnie słyszałem, że to jest jakiś stworek i trzeba zakładać karton, kiedy tu będzie. To jedynie słyszałem o tej grze. Słyszałem, że jeszcze są jakieś inne w tej grze. Ale no... Ten. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Mam nadzieję, że nie zginę, bo to by było słabe. W ogóle on mi przypomina Huggy-Wuggy'ego. Trochę. O, tu jest klocek. Gdzie my je odkładamy? A, tutaj. Okej. Dostałem pięć kasy. Mhm. No to ja odkładam bloki. Tak musimy uważać, bo gdzieś ten niebieski potworek jest. Ale dużo osób gra. Więc no. Ja założę karton, bo ja się boję trochę. Sorry, ale jestem słaby w gry tego typu i wiecie, i nie chcę szybko zginąć. Dobra, idziemy. Gdzie on niby jest? No escape. Mhm.
E, bo ktoś tutaj nosił karton, a nie, tak po prostu. E, Okej, my go jeszcze nie spotkaliśmy, a już jest osiemnaście zebranych. Mhm. Okej. Okay. Zablokuj found. Dziwnie to brzmi. Ja go jeszcze w ogóle nie spotkałem tutaj. Okej. Okay. E, nigdzie nie ma. Aha, już y, są wszystkie położone. Thanks. I dzięki wam, Blue. Aha, w ogóle go w tej rundzie nie widziałem, <laughs> więc śmieszne. E... O kurde, kto to jest? E... Zielony. Jest. Odpocznij, będziesz go potrzebował e, jutro. Aha, dwie osoby odpadły. Ja go nawet nie spotkałem, okej. Aha. Mm, dobrze, mamy tu telewizor. Widzowie, witam was w kolejnym filmie na tym kanale i witam was, Rainbow Friends. Nie no, w spoko warunkach nas przytrzymuje, tylko szkoda, że nas porwał. Możemy jak coś założyć swój karton od... Nie wiem, co znaczy od... Ale okej, ej, teraz się boję, bo ich chyba teraz będzie dwóch. Czy to będzie inny w ogóle? Ja nie wiem. Wygląda na to, że zielony, że green się obudził. Myślę, że wie kim, że tam jesteś. Nie musisz się o niego martwić, jest ślepy. Jak cię może złapać, skoro cię nie widzi? Aha. E, z jedzeniem musimy. No właśnie, jak mnie może złapać? On... Chyba, że on tak jakby... E, to powiedzieć... O kurde! Dobrze, że ja bardzo się cieszę, że ja złożyłem karton. Bardzo z tego powodu się cieszę. E, Trentor. Kto to jest Trentor? Okej. Okay. E, musimy teraz jedzonko. Mamy zero na piętnaście. Okej. Okay. Ja się boję, ja lepiej założę karton. Sorry, że tak się boję, ale chcę przejść to. A wiecie. Chociaż to będzie chyba dosyć szybki <laughs> odcinek. Bo tutaj warto grać z wieloma osobami. Zakładamy karton. Dobra, zdejmujemy. Znajdź paczki z jedzeniem i daj je z powrotem do teatru. Okej. Założę karton lepiej. Jezu, to jest dzisiaj kartonowy odcinek. Dosłownie kartonowy. Hmm, hmm, hmm. Tutaj nic nie ma. Hmm. O, jest jedzenie.
Dobra. Myślę, że mogę iść normalnie i teraz zakładamy karton jak coś. Nie wiem, czy dobra taktyka, ale... Uff. No dobra. Jeszcze trzeba sześć. Nie, no to jest łatwe. Jest łatwiejsze niż sądziłem. E, dobra. E, o, już jest czternaście. Pff, jakie to jest easy, ja nawet tego zielonego nie spotkałem. Warto grać z innymi. E, ale dobra. Pochodźmy trochę zwyczajnie. Dobrze, tu takiego nic nie ma. O, kurde, ja się już przestraszyłem. Dobra. Zakładamy karton. Nas tutaj nie ma. Czemu on się zatrzymał? E, nikogo tutaj nie ma. Dobra, no gdzie jest ta piętnasta? Co jest? Za późno chyba się schował do kartonu. E, dobra. E, ja nie wiem, co się dzieje w tej rundzie. On w ogóle ma to gdzieś. E, chodzą tutaj sobie jakieś kartony normalne. E, oczywiście wiadomo. Mm, tylko gdzie jest ostatnia sztuka jedzenia? To, to mnie interesuje teraz. Dobra. Mm. Ty, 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 ty. Co tu jest? Hmm. Ej, ja nie wiem, gdzie jest to ostatnie jedzenie. Kurde. A, jest! Są wszystkie. E, co to jest za ręka? Okej. Okay. To jest naprawdę szy- szybka runda dzisiaj, naprawdę. E, to niespodzianka, pomarańczowy opuścił swoją jaskinię. Poczuł... Może poczuł jedzenie? Okej. Okay. E, tylko dziś cztery osoby odpadły. Mam nadzieję, że ja przeżyję. Ale ja przepraszam, że co chwilę jestem w tym kartonie, ale ja jestem naprawdę słaby w takie gry tego typu. A ja nie chcę nagrywać tego <laughs> odcinka drugi raz. E, więc dobra, next night. Nie no, nawet dobre warunki, jak na to, że ktoś cię porwał. Nie? Co nie? Dziś jest ostatnia noc. O, już! Nie, no to jest speedrun tej gry. Kiedy naprawisz moją maszynę, pokażę ci, dlaczego tutaj, naprawdę tutaj, tu jesteś. Aha. Hmm. Dlaczego otwory wentylacyjne zaczęły przeciekać?
Ja nie wiem. Zabezpieczniki. Zabez... Zabezpieczniki trzeba wziąć. Okej, czternaście. To znaczy, że będzie chyba trudniej, bo to niemożliwe, że tak po prostu jest łatwiej je znaleźć, nie? Dobra, chodzimy kartonem. Wiem, bardzo szybko. Dobra, możemy go zdjąć na chwilę. I założyć znowu. Hmm, hmm, hmm. Gdzie tu są te zabezpieczniki? Hmm, nie wiem. W ogóle oni mają to gdzieś, że te kartony się poruszają, wiadomo, normalka. Y, no, okej. O, widziałem zielonego. Dobra. Y, nie no. Y, gram na publicznym serwerze. Nie wiem, czy to dobrze. Nie mi to oceniać. Aczkolwiek dobre. Tu jest jakiś zabezpiecznik? Nie, tutaj go nie ma. Dobra. Ej, tu nic nie widzę. Żadnego. Nie, tu nic takiego nie ma. Hmm. Nie wiem, gdzie tu może być. Jest jakaś drabina? Załóżmy karton na początku. Ech. Dobra. Cztery zabezpieczniki. Hmm, tu nikogo nie ma też. To dobrze w sumie. Hmm, tutaj chyba trzeba je dawać, ale gdzie one dalej są? Cztery są tylko znalezione. Hmm. Może tutaj powinienem iść. Wezmę karton, założę. No gdzie, gdzie, gdzie jest reszta? O, już jest dziewięć. Dobra. Eee, dziesięć już jest. Aha. I ja tu praktycznie nic nie zrobiłem w tej grze. Ale dobra, walić to. Hop. E, zakładamy, bo tutaj chyba ktoś był. Hmm. Tu nikogo nie ma. Tu nie da się przejść. Ops. Tutaj chyba on idzie, więc wolę założyć karton. Hmm. E, dobra.
Hmm. Gdzie to mogą być one? No nie, no tutaj kampią oni. Ludzie. Trzeba szukać zabezpieczniki. Halo? Gdzie tu one są? To są jakieś zabezpieczniki, ja się pytam. Halo? No gdzie one są, no?
Five minutes later.
Halo? Naprawdę nie wiem, gdzie ich szukać. O! I tutaj może jakieś są. Ale nie, bo my tutaj już byliśmy, tak? Mhm, my tutaj byliśmy. Kurde, no ja nie wiem. A, bo tu w tej grze nie można skakać. E, no tak. No. Co jest? No. Nie może być tak, że ich nie ma, no. Są jakieś jaja. Jest dwanaście. O nie, jakiś gość został znaleziony. Ale jest. Co... Ja tutaj nic nie robię, ja wiem, wy nie musicie mi pisać, że jestem bezużyteczny w tej grze. Sobie doskonale zdaję z tego sprawę. Hmm. Gdzie tu coś jest? Mhm. E, załóżmy lepiej karton. Nie no, to jest jakieś takie łatwe, w sensie no, ze znajdowaniem tych, no to wiecie, nie? Jednak tak ogólnie to, to jest naprawdę łatwe. Hmm, gdzie tu jakieś są? Y jeszcze dwa trzeba. Tylko dwa. Hmm. A może za nim? I nie wiem, widzowie, serio. Jest, widzowie, nareszcie. Yy, w końcu udało się. Czekaj, co się dzieje? To nie powinno się dziać. O. Czekajcie, grappling mode. Yy, okej. Co? Czy maszyna jest w porządku? Jest zbyt ciemno, aby zobaczyć. Okej. Nie no, nie gadajcie, że jakiś kolejny dojdzie jeszcze. Okej. O! E, halo? A, bo to jest następna noc, okej. Hmm. Jakaś awaria tu jest. Okej. Next night. E, uwaga, uwaga i...
Mm. Wygląda na to, że będziesz musiał ponownie włą- włączyć zasilanie. Znajdź sposób na zasilanie zapasowego generatora. Okej. Kto wie, może nawet pozwolę wam wszystkim wyjść później. M- może. Prawdopodobnie będziecie ich potrzebować. E, tylko gdzie one są? Włączyć fantastyczne? Nie, dziękuję. Może zmienić ustawienie później, okej. Nie potrzebuję tego. Dobra, szukamy. Hmm. Baterie. Jest dziewięć baterii do znalezienia. Hmm. Gdzie tu, tu są jakieś baterie? Hmm, nie ma. Nie wiem, gdzie szukać. Może, może to ubierzmy. Bo to nie jest oczywiście nic dziwnego, że tu jakiś karton z latarką jest, wiadomo. To jest w stu procentach normalne. E, nie ma co się dziwić w ogóle. Dobra. Tu są może jakieś baterie? Ha? Tu nie ma. Dobra. O. Dobra, zakładamy karton. Dobra. Musimy ją teraz dostarczyć szybko. Yy. O, już sześć jest zrobionych. To to nie było takie trudne. Dobra. O kurde. Ktoś zapomniał nakarmić pomara- pomarańczę. Y, co to jest? Y, za linia. Aha. To jest linia, przez którą on będzie iść? Znajdź baterię i... No okej, no. Tylko gdzie to trzeba iść? Y, dobrze. A on... No, ma, miałem rację. Tutaj jakiś idzie. Ja się teraz boję zbyt trochę wyjść stąd. O, dobra. Y, muszę odłożyć. Tylko gdzie to było? Kurde. Trzeba było jakoś tam iść? Eee.
Dobra, nie zauważył mnie. Dobra. Oli, szybciej idź. Dobra. Dobra. Już jest włożona bateria. Jeszcze jedna i będziemy mogli chyba stąd już iść i nas chyba wypuści. Jeszcze jedną baterię trzeba znaleźć. Hmm. Dobra, widzowie, jest. Wszystkie baterie są. Nice. Okej. I przywróciliśmy prąd i co, teraz nas wypuści on? Wygląda to, że wróciliśmy do interesu. W nagrodę pozwolę wam wszystkim odejść. O! Jest! O Boże, ale najpierw urządzam imprezę pożegnalną.
Nie, Boże, proszę, nie! Nie! Nie!
Okej. Upewnijcie się, upewnijcie się wszyscy, że swoje, że wymieniliście swoje bilety na imprezę. Okej. O, po imprezie wypuszczę was wszystkich, obiecuję. Okej. Dal- Ej, tutaj nikt nie umarł? Chyba nikt nie umarł, chyba że nie zauważyłem. Dobra. Yy, zdejmujemy karton i możemy tutaj dać. No i proszę bardzo. Ale fajnie, imprezka będzie. Mam nadzieję, że nie będzie już na niej żadnych... <laughs> Mam w ogóle czapkę. E, nie będzie na niej już żadnych tutaj po prostu, nie wiem, potworów, bo e, ja już mam tego dosyć. Aczkolwiek dobra. I? Tak się cieszę, że ci się udało. Dzięki. Przygotuj się na pyszne, pożegnalne ciasto. O kurde. Kiedy wszyscy dostaną kawałek ciasta, otworzę wyjście i wszyscy wrócicie do domu. Baw się, do- baw się dobrze. Jej! O kurde, tu on jest? Nie dotykaj balonów. Okej. Okay. E, halo? O nie, tu już nie ma kartona. O. E, ktoś tu chyba ignoruje zasady nie dotykaj balonów. Ale... Okej, jest otwarte. Nie dotykamy balonów i idziemy zjeść ciasto pożegnalne. O nie, on tu idzie! Nie, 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 proszę nie, proszę nie, proszę nie. Nie! Proszę nie. Aha, on sobie idzie. Okej. Proszę, nie niszczcie tych... O nie, tutaj jakiegoś goni. Nie daj się mu. Szybko, uciekaj. Aha, on jest głupi jakiś, on ma pięć I Q. Dobrze, możemy zjeść to ciasto?
E, co on robi? O nie! E, nie, nie pękaj. E, możemy teraz wyjść? Dziękuję. O nie! Klocki trzeba przesuwać. No. Dobra, szybko. W którą stronę? Dobra, szybko. Nie, w tą drugą. Szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko. Mm. Dobra. Idziemy. Jest, dobra. Wychodzimy. Ugh. Dobra. Wyszliśmy stąd. E, uciekliśmy od Rainbow Friendsów. Udało nam się, widzowie. Biegnie tu. Patrzcie, zrobimy coś takiego. Na, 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 na. O, przygniotło go. Okej. Okay. Uciekliśmy, jej! No co, uciekamy teraz. You survived. Jest! No i tak to się robi, kurde. Rainbow Friends. Spoko gra. Podobno ma być drugi chapter, więc jak będzie drugi chapter, to go oczywiście ogram. E, myślę, że to tyle z tego odcinka. E, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Trzymajcie się, no i cześć. Wygląda na to, że ich nie doceniłem. Sprawy przy przybiorą bardziej szalony obrót. To jest jakaś scenka końcowa? Yy, okej.